Cześć, witajcie, to ja Kuba. Dzisiaj będę nagrywał trzy najbardziej, co trzeba klikać, takie gry. I pierwszą z nich jest Epic Party Clicker. Trzeba po prostu naciskać i coraz więcej ludzi przychodzi, o to chodzi. Jeszcze tutaj mamy ulepszenia takie. Dzisiaj będzie gdzieś dwuminutowy odcinek. Tyle na razie, bo za dużo czasu to ja nie mam. O kurde, jakie tutaj są ulepszenia, dobra. Idziemy dalej. Trzeba, i tam macie na dole takie coś. I to jak w dobrym momencie się naciśnie. O, właśnie, właśnie, no, nie już. No i tyle, bo to w tej grze. Przechodzimy do następnej gierki, która będzie się nazywała Doge Miner.
Co?
W tej grze chodzi o naciskanie i też mamy ulepszenia, to samo co Epic Party, tylko że trzeba klikać. Nie ma, tutaj też są takie ulepszenia, store mamy, ale dobra, to za dużo nie ma przy tej grze i przechodzimy do następnej gierki, która będzie się nazywała Money Tree. Ta gra też chodzi o klikanie. Bo się zastanawiacie, dlaczego Money Tree, bo za chwilę się przekonacie. No właśnie. O, deszcz pada, deszcz pada, deszcz pada, deszcz. Pada deszcz, jest pięknie. Dobra. Tutaj mamy ogrodników na szybko. No i chyba odcinek się trochę wydłuży, ja chyba to klikam, tak? No. Tutaj się kupuje ogrodników, właśnie ich kupuję, bo to jest gra mojego w ogóle brata. I tyle. I tutaj mamy takie coś, o, dostaliśmy dwie fasolki, super. Przechodzimy teraz do tutaj, samolot trzeba kupić. To nas nie stać. Tutaj mamy taki prąd, tutaj się kupi. I tutaj, no, tutaj są takie rzeczy, co nie wiem, co jeden dzień będziemy mieli ileś, albo co godzinę. Tutaj mamy spin taki. Zakręcić, dobra, kręcimy, kręcimy, tylko żeby nie było tego duszka, nie. Co to jest? Bo ja nie wiem, to jest jakaś słodka twarz.
Okej. No, no, no. Ja nie chcę. I teraz będziemy plus dwa. Dobra, tutaj kończymy ten odcinek. No to subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Cześć, pa!